NYGGA F M I JUŻ.
UWAGA, UWAGA, DZWONIMY DO WYGRANEJ OSOBY, CO WYGRA MALUCHA STO PIĘĆDZIESIĄT, UWAGA MOI DRODZY. HALO, CZY SŁYSZY MNIE PAN? E, TAK, TAK, E, SŁYSZĘ. JEST PAN ZWYCIĘZCĄ KONKURSU, MOJE GRATULACJE. O, O JACIE, A CZY TERAZ MNIE W RADIACH SŁYSZĄ? NO OCZYWIŚCIE KAŻDY PANA TERAZ SŁYSZY. A W SKLEPACH TEŻ? NO OCZYWIŚCIE PEWNIE W SKLEPACH TEŻ. A TO DOBRZE. FABIANN! FABIANN! JEDNAK MIAŁEŚ RACJĘ. PIERDOLI SIĘ ZWIĄZKI. AJ, I NIE KUPUJ MIĘSA. AREK KUPIŁ.
Ale odjebałem numer. Przez trzy miesiące adorowałem głupią szmulę.
Co?
Nie chodzi o Wikę, Kingę ani nawet Olę, lecz o jedną wielką straszną zmorę.
To kogo?
Co? Czemu?
A może to dlatego, bo nie wiedziała jak czuć jeszcze. Wysysała ze mnie ciągle szczęście jak krew kleszcze.
Tylko
Proszę tylko ciągle, może Boże mi opowiesz, Co nie powiedziała jeszcze.
Co jest?
Czy ona mnie kocha wreszcie?
Ano, czego jeszcze?
A może kiedy wokół same leszcze? A nie czekaj. Ona chciała tylko przerwę.
Może to nie koniec jeszcze. Może tylko złudzeń brednie, kiedy już mi psycha legnie. Kiedy mnie kwiat wreszcie zwiednie, zblednie.
A wymyślasz.
Czuję się cały czas przednie, cierpię.
Nie wiem.
Może kiedy kto mnie odjebie nieprzyjemnie, bezboleśnie, kiedy zrobią dochodzenie, się poczuję drogocennie.
A ona też. Czy kocha przeze mnie? E, chcesz odejść? Nie, proszę, nie odchodź. Poczekaj. Czekaj, czekaj, wróć. Wchodzę cały na biało, się pytając tylko, czego mnie to Boże spotkało. Bluzgając jedynie, bo to jakiś paradoks. Łykając pomyje w jej słowach to jak boks, bo dostaję serce ciosy, jest strasznie kaleczą. Ja doznaję paranoi, jestem psychicznym kaleką. Nie uznaję siłaczowi bycia wybitnym atletą. Dużo udaję chlązy, jak panie twarze tapetą. Yo.
No halo majster, jak samopoczucie?
A w porządku nawet.
Ach, kurwa, nie przejmuj się przecież.
W porządku.
Tego kwiatu jest pół światu, co nie? A poza tym w swoim wieku powinieneś zmienić dziewczynę rękawiczki.
Yeah. No może. Nie chcę być tam, gdzie mówią jak żyć mam.
Tak.
Ból w środku mnie zżera jak rak. Ja chciałbym sobie pomóc, ale nie wiem jak. Choć dostaję kłodu, dalej gnam. Proszę pomóż, przytul, nie chcę być już więcej sam. Ten track może mnie ośmieszyć, ale nie chcę już w miłość wierzyć.
Oho. Co?
Tak to wygląda. Nie skoro mam być jak ta jebana gwiazda na niebie gasnąca. Czekaj, czekaj, wróć. Wchodzę cały na biało, się pytając tylko czego mnie to Boże spotkało.
Boże.
Bluzgając jedynie, bo to jakiś paradoks. Łykając pomyje w jej słowach to jak...
Wow.
Bo dostaję w serce ciosy i je strasznie kaleczą. Ja doznaję paranoi, jestem psychicznym kaleką. Nie uznaję siłaczowni bycia wybitnym atletą. Dużo udaję, chowam łzy jak panie twarze tapetą, yo. Ty, a dałbym sobie za nią rękę uciąć.
No i co?
No i bym... No i... No i bym teraz kurwa ręki nie miał.